Czyste powietrze w mieszkaniu to podstawa dobrego samopoczucia, nie tylko w przypadku alergików. Nowoczesne oczyszczacze powietrza stosują nie tylko system zaawansowanych filtrów, ale także wykorzystują dodatnie i ujemne jony.
Jest to tak zwana technologia plasmacluster, czyli klastrów jonowych. Często źródło alergenu, te, te patogenne zanieczyszczenia typu roztocza, są gdzieś głęboko poskrywane w różnego rodzaju zakamarkach. To jest urządzenie, tak zwany licznik jonów dodatnich i ujemnych. Z tego względu, że urządzenia pracują, już widzimy ten, ten ładunek. Jeśli umieścimy urządzenie nad wywiewem, zamiast trzystu pojawiło się już tysiąc siedemset, tysiąc osiemset.
Kationy i aniony wytwarzane przez nowoczesne oczyszczacze powietrza doskonale radzą sobie również z niszczeniem bakterii, pleśni, wirusów i roztoczy.
Urządzenie dzięki technologii plasmacluster znakomicie zmniejsza prawdopodobieństwo, że ten wirus dostanie się do naszych dróg oddechowych, dlatego że w przesyconym klastrami jonowymi środowisku on po prostu ulegnie rozpadowi. Trzeba mieć świadomość tego, że urządzenie zajmuje się tymi zanieczyszczeniami, które unoszą się w powietrzu i które tak naprawdę, jeśli mówimy o, o chorobach układu oddechowego, o alergiach, są najbardziej kłopotliwe. Klastry jonowe mogą dostać się do tych zakamarków i je zlikwidować. Urządzenia są inteligentne, to znaczy jeśli mamy, dzieci bawią się jakimiś maskotkami, mamy jakieś zanieczyszczenia, które gdzieś tam w powietrzu są. Urządzenia po jakimś czasie e, widzą, że coś się w powietrzu e, pojawiło. Automatycznie dobierają odpowiedni tryb pracy. Z drugiej strony na e, tych indykatorach, tych wskaźnikach pokazują e, klientowi, że w powietrzu coś się właśnie unosi. Akurat w kocu było zdecydowanie więcej tych zanieczyszczeń. Tutaj, jak widać, wszystkie urządzenia już stwierdziły, że jest dosyć dużo tych zanieczyszczeń i odpowiednio wybudzają się, zwiększają moc swojej pracy, tak żeby szybko pozbyć się tego z powietrza.
Dla alergika bardzo ważna będzie również wilgotność powietrza. Ta nie może być zbyt niska, ale z drugiej strony sauna w mieszkaniu zamiast pomóc, może alergikowi zaszkodzić.
Urządzenie nawilża w sposób inteligentny, to znaczy jednocześnie monitoruje wilgotność i temperaturę i dobiera optymalną wilgotność do aktualnej temperatury. Wysoka temperatura w połączeniu z wysoką wilgotnością daje nam efekt tak zwanej parności. Patogeny, bakterie gnilne, a przede wszystkim roztocza bardzo chętnie namnażają się w takich warunkach. Dlatego urządzenie działa w ten sposób, że jeśli siłą rzeczy zwiększamy temperaturę w pomieszczeniu, ono będzie dążyło do obniżania wilgotności do pewnego zakresu, z reguły nie mniejszego niż czterdzieści procent. Bardzo często jedynym parametrem, który Konsument widzi przy urządzeniu, to jest zalecana powierzchnia, gdzie urządzenie może być stosowane. Jeśli zależy nam na tym, żeby urządzenie było wydajne i obsługiwało dużą um, kubaturę, to musimy sprawdzać, jak dużo powietrza w ciągu godziny jest w stanie oczyścić. Przy zakupach zawsze warto zwracać uwagę, czy te funkcje, te wszystkie e, parametry, które są przedstawiane w ładnych, kolorowych folderach, czy w dzisiejszych czasach na atrakcyjnych witrynach internetowych, czy są potwierdzone jakimikolwiek certyfikatami. Aby oczyszczać powietrze, wystarczy wcisnąć jeden przycisk. Urządzenie pracuje w oparciu o cztery czujniki kurzu, zapachu, wilgotności i temperatury. Natomiast bardzo ciekawą funkcją jest funkcja antypyłkowa. W tym trybie urządzenie generuje wzmożoną ilość klastrów jonowych. W przypadku usuwania zapachów szczególnie ciekawą rzeczą jest to, że ten zapach może być usuwany z tkanin. Jeśli mamy przesiąknięte ubrania, wystarczy, że je powiesimy nad wylotem tego powietrza zasilonego w klastry jonowe i możemy sobie tą garsonkę, marynarkę odświeżyć.